Ćwiczenie czwarte. Ćwiczenie czwarte jest kontynuacją ćwiczenia drugiego. Mianowicie w woli przypomnienia dotyczy to ręki lewej. Graliśmy. Oczywiście każdy gra w swoim tempie. Drugie ćwiczenie było takie. Dzisiaj dołączymy palec czwarty. Oczywiście przypominam, że każdy palec ma w tym momencie swój próg i się nie wychyla. I trzeba to zagrać po kolei. I teraz kolejne ćwiczenia, które będziemy dodawać, nie są odrębnymi ćwiczeniami, trzeba je kontynuować od pierwszego, czyli będzie to brzmiało tak. I kolejno będziemy zmieniać progi. Zagraliśmy ten układ, gramy próg dalej, czyli pół tonu wyżej. Oczywiście ćwiczenie wykonujemy w domu wolniej, w swoim tempie. Pozdrawiam. Przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę i suba też dajemy.